Witajcie w powtórce na Rheinmetallu Panzerwagenku w losowaniu na same dziesiąte tiery Prochorówka po trzy lajty na stronie. Czy to może wyglądać jak dobry wynik spota? Nie, ale to będzie niesamowity wynik spota. Tym bardziej, że jedziemy na tą flankę zupełnie, zupełnie sami, więc no to naprawdę teraz nie wygląda jak dobry wynik spota, bo z reguły to jedzie się do lasku, tam już E B R chyba dostał spota, patrzcie jak ucieka. Mantikorka cały czas siedzi w krzaku, więc ona chyba jeszcze chwilę pożyje, ale ten E B R no nie wygląda tutaj kolorowo, tym bardziej, że się drugi E B R mógł skontrować naszego. Ej, Leopard już wykryty na dzień dobry, pierwsze strzały w niego lecą. O, ale plomba! Czy to Arta mu sieknęła za siedemset? No, ciężko powiedzieć, ale miejmy nadzieję, że tak. Gramy tutaj w Plutonie z naszymi dwoma ziomeczkami, więc nie wygląda to tak źle i wcale mnie ten wynik nie będzie dziwił taki dobry. Ale teraz lodówka tutaj podjeżdża. Czy tamto miejsce, w którym stoi ten gościu lodówką, jest dobre? No, mi się do końca to nie wydaje, ale no lepsze to niż nic. No i za każdym razem, jak widzę, jak ten gościu celuje po czołgach, to ja mam wrażenie, że on chyba zaraz w niego strzeli, ale nie można strzelać, pamiętajcie, nawet jakby was kusiło, nieważne jak bardzo, nigdy nie strzelajcie lightem na Prochorówce, bo możecie w ten sposób przegrać powtórkę, powtórkę, przegrać bitwę swojej drużynie. I mówię to z własnego doświadczenia, jako częsty gracz na T D kach bardzo często widzę, jak mój lajcik strzela, potem znika, a drugi lajcik robi z nami co chce, więc jeśli o to chodzi, to zawsze trzeba być rozważnym. Na razie tysiąc sto uszkodzeń, czy dobry wynik? No raczej kiepski. Tam E B R z drużyny przeciwnej na szczęście zginął. Teraz my troszkę bardziej w tym momencie zaryzykujemy, bo już powoli nie mamy do kogo strzelać. Zaje-, zajęliśmy całkiem dobrą pozycję. O, i teraz jakby lodówka tam podjechała wyżej, by na pewno zabolała. Ten gracz chyba nie jest zadowolony z tego, że nie przebił Lewandowskiego w bok, bo tutaj raczej nie powinno być z tym problemu, a w tył z heku by wchodziło jak w masło. No chłopie, nie denerwuj się, tylko po prostu celuj dobrze. sto czternastka ładnie tutaj go sieknęła za pięćset. I teraz my będziemy go pompować. Szkoda, że Arta nie postawiła go na gąsienicy, ale no cóż, no żyć jest na dobicie. Miejmy nadzieję, że Leopard go dobije. Teraz mamy jeszcze Progetto w tamtym rejonie. Oj, nasi mogą ładnie w niego pompować. Niestety to nie siadło, ale mógł mu siast. No właśnie, mógł nas wyspotować.
I to przy dwóch niewykrytych lodówkach w drużynie przeciwnej może się skończyć naszą kaplicą, ale nie, to co innego kończy się kaplicą. I tutaj nie ma już czołgów przeciwnika. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo może tam coś w krzakach stoi przed nami, na przykład A M X, ale chyba go tam nie będzie. I teraz szybki spocik na drużynę przeciwną. Miejmy nadzieję, że tutaj ktoś na awku sobie stanął. Mantikorki na razie nie widać. I pojawia się Leopard, który zniszczył, nie zniszczył. Jak pancer zniszczył nam C S A, więc tutaj troszeczkę zła wiadomość. Szukamy gdzieś tu lightów wroga. Zajmiemy bardzo kozacką pozycję. Będziemy mieli widok na praktycznie cały las. Jeśli pojechalibyśmy jeszcze dalej do przodu, to byłoby już chyba zbyt ryzykowne, ale jednak to robimy. I za chwilę możemy wykryć całą drużynę przeciwnika. Tylko wystarczy zająć odpowiednią pozycję. I zobaczcie, Lion i z czwarty. No oni są tutaj bez szans i na pewno bardzo szybko giną. No jeszcze przeciwnik posiada dwa lighty i to jest bardzo ciekawa sytuacja. Oni nas nie widzą, my ich widzimy. I teraz zobaczcie, ile czołgów wykryliśmy. Nasza drużyna nie wie nawet, w kogo strzelać. To jest po prostu niesamowite, co my, to co my tutaj robimy. I powiedzmy na przykład lodówka zdjęła lodówkę tysiąc osiemset pięćdziesiąt jednym strzałem. No my drużynę przeciwnika zamknęliśmy w tym momencie. Oni są bezbronni, chociaż Manticora rywali jest jedynym pojazdem bez spota. Ona gdzieś jest i w końcu my ją wykryjemy. Oni w nas nawet strzelić nie mogą, są tak zamknięci, nam uszkodzenia po prostu lecą jak szalone. Teraz A M X postanowił nas zaatakować, ale sojusznik nam pomógł. Kolejne tysiące uszkodzeń po asyście. Zobaczcie, mamy już osiemnaście tysięcy, dziewiętnaście tysięcy, jeszcze gdzieś tutaj siedzi Manticora. No to jest po prostu coś niesamowitego, co zrobił ten gracz i to się w głowie nie mieści. Jest okazja nawet na dwadzieścia tysięcy spota. Ten jeden ruch, ten jeden manewr spowodował, że ta bitwa została przez niego wygrana prawie dwadzieścia tysięcy spota. Ponad dwadzieścia tysięcy spota. To jest coś naprawdę niesamowitego. Bitewka wygrana w niecałe sześć minut. To jest... No w głowie się nie mieści taka bitwa. Rheinmetall Panzerwagen tutaj zaskoczył i to niesamowicie. Wynik największy, jaki do tej pory widziałem spota. Naprawdę, trochę tych powtórek już naoglądałem, ale ten jest przeogromny. Mam nadzieję, że ta bitewka wam się podobała. Dajcie znać, co o niej, co o niej sądzicie. Ja wam dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Na razie i cześć czołem.